Dokładnie dzisiaj do Fortnite'a powinna zostać wprowadzona mini aktualizacja zawartości. W internecie pojawiły się informacje na temat kolejnego dużego koncertu na wyspie, takiego jak Ariany czy Travisa. Mamy informacje o nagrodach oraz pojawiło się kilka nowości. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Migao i witam was na odcinku z koncertu i darmowych nagród. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za trzysta fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod Kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba większość z was bardzo dobrze wie, dosłownie w każdy wtorek do Fortnite'a są wprowadzane jakieś mniejsze lub większe aktualizacje, po których gracze mogą sprawdzić jakieś pojedyncze zmiany, które akurat trafiły na wyspę. Jak sami widzicie, dzisiaj jest wtorek, więc do Fortnite'a powinna zostać wprowadzona taka, można powiedzieć, mini aktualizacja, ponieważ duża trafi do gry dopiero w przyszłym tygodniu, a wraz z jej wydaniem w grze powinno trafić kilka małych zmian. Jedna z pierwszych i tak naprawdę kluczowych rzeczy, jakie powinny dzisiaj trafić do gry, to nic innego jak nowe zadania tygodniowe, dzięki którym będziecie mogli wbić sobie troszeczkę poziomu konta oraz przy okazji odblokować dodatkowe nagrody w karnecie. Kolejna zmiana, jaka powinna pojawić się w grze, to nic innego jak jakieś kolejne przedmioty na wyspie i tutaj sytuacja wygląda tak, że szanse są pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ponieważ czasami w takich aktualizacjach pojawia się jakiś item, a czasami nic się nie pojawia. Jeżeli miałbym stawiać, który z przedmiotów mógłby trafić do gry, to stawiam tutaj na jakiś nowy przedmiot, który został zapowiedziany na zwiastunie lub w ostateczności powróci do gry coś starego i pamiętajcie, że jest też szansa, że nic się nie pojawi. Tak więc ten temat potwierdzi się teoretycznie równo z dzisiejszym filmem, bo o piętnastej do gry trafiają takie aktualizacje i ostatnie z nowości, jakie powinny trafić do gry, to nowe ścieżki jamowe, naprawa pojedynczych problemów i to w sumie wszystko. Jednakże, kochani, to nie koniec informacji, jakie dzisiaj dla was przygotowałem, ponieważ nie wiem, czy każdy z was wie, ale w tym sezonie według wszystkich leakerów ma odbyć się wydarzenie na wyspie, ale nie wydarzenie fabularne, tylko trochę inne. Wszystko to jest powiązane z nadchodzącą współpracą, która trafi do Fortnite'a i chodzi tutaj oczywiście o Metallikę, o której informacje pojawiły się jakiś czas temu i wiemy o tej współpracy głównie przez mapę drogową, tą, którą widzicie tutaj. Co jednak ciekawe w tym wszystkim, to jeżeli spojrzymy sobie na tą mapę drogową, która była widoczna chwilkę temu, będziemy mogli zobaczyć, że współpraca z Metallicą jako jedyna ze wszystkich, które będą w festiwalu, ma również dodać coś do trybu podstawowego.
Do tej pory nie wiedzieliśmy, co dokładnie może dodać nam ta współpraca do trybu podstawowego, tym bardziej, że takie rzeczy jak przedmioty w sklepie i inne trafiały przy wcześniejszych współpracach i można było się spodziewać tak naprawdę wszystkiego. Teraz jednak wiemy już, co dokładnie zostanie wprowadzone na naszą wyspę, a cały ten temat został nam podany przez leakera Shinę, jak i innych, którzy wprost dali nam znać, że niebawem na wyspie odbędzie się kolejne wydarzenie, jako taki koncert. Tak dokładnie, kochani, do Fortnite'a w końcu od rozdziału drugiego ma trafić jakiś koncert, który będzie w trakcie sezonu, a nie tak jak ostatnio ten koncert od Eminema i najpewniej będzie to coś bardzo podobnego do koncertu Travisa, Ariany czy nawet Marshmello. Według tego, co podali oni dalej w poście, wszystko to wiemy dlatego, że Fortnite przez przypadek dodał do plików wzmiankę o nazwie używany w rozdziale piątym sezonu trzeciego koncert Metalliki i to właśnie z tego powodu wiemy, że pojawi się tam koncert. Sama wzmianka wspomina nam również, że będzie to koncert Metalliki, co jednocześnie daje nam znać, jakie nowości trafią do gry z okazji tej współpracy do trybu podstawowego i kochani, jestem w stu procentach pewny, że to nie wszystko, co tam się dla nas pojawi. Jeżeli na wyspie rzeczywiście odbędzie się koncert, taki jak te, które już kiedyś tutaj były, to jak najbardziej możemy spodziewać się, że dostaniemy jakieś zadania o nagrody, ponieważ przy każdym ostatnim koncercie były jakieś nagrody za zadania. Oczywiście co ważne, same zadania na sto procent nie dadzą wam jakichś ogromnych nagród na konto, tylko jak już to będą to jakieś mniejsze nagrody, takie jak lotnia czy coś w tym stylu i najbardziej stawiam właśnie na lotnię, bo ona była na każdym takim evencie. Żeby to było mało, na wyspie w jakimś miejscu powinna pojawić się scena taka właśnie do koncertu, o ile będzie to wielki koncert na wyspie i przy okazji powinny pojawić się jakieś dekoracje na całej wyspie związane z tym wszystkim. No i co ważne widzowie, sama współpraca nie będzie tylko dostępna w trybie podstawowym, ponieważ tak jak już wspomniałem wcześniej, trafi ona również do trybu festiwalu muzycznego, w którym będzie trwała nieco dłużej i tam doda trochę więcej rzeczy. Między innymi gracze otrzymają tam całkowicie nową scenę główną, na której będą rywalizować z przeciwnikami na punkty, a poza tym pojawi się sporo nowych ścieżek jamowych, a w tym większość z nich to będą piosenki prosto od tego zespołu. Żeby to było mało, do sklepu z przedmiotami zostaną wprowadzone wszystkie najważniejsze skiny związane z osobami w tym zespole, więc wydaje mi się, że w tej współpracy będzie ich więcej niż w tych poprzednich, ale to akurat dopiero zobaczymy. I co najważniejsze, co wydaje mi się, że najbardziej was interesuje, to oczywiście nagrody i tak dostaniemy ponownie karnet z nagrodami, w którym gracze za wykonywanie zadań w trybie muzycznym będą mogli odblokować sobie jakieś tam przedmioty. Sam karnet będzie podzielony na dwie części, czyli fragment płatny, za który przyjdzie nam zapłacić tak jak zawsze tysiąc osiemset fałdolców I tam na końcu będzie skórka oraz fragment darmowy, w którym również będą fajne rzeczy do odblokowania na konto. Jeżeli miałbym stawiać, jakie nagrody tam się pojawią, to osobiście stawiam tutaj na ścieżki jamowe, dodatkowy poziom, emotki rzucane i taneczne, kilofy i inne mniejsze nagrody, no i nie możemy zapomnieć o nagrodach, które powinny być w trybie podstawowym. Jak widać, ta współpraca będzie chyba największą współpracą, która zostanie dodana do trybu festiwalu muzycznego i tak jak wspomniałem wcześniej, w festiwalu muzycznym będzie ona trwała dłużej niż w trybie podstawowym i widać to na tym zdjęciu tutaj. A i zapomniałbym, co w tym wszystkim jest chyba najważniejsze, czyli kiedy ta współpraca i wszystkie te rzeczy trafią do gry i według informacji, jakie są w grze, event Billie Eilish kończy się trzynastego czerwca, więc wszystko trafi po kolejnym update'cie. Co ważne, na pewno po niej trafi do gry część, która będzie przygotowana na tryb muzyczny, ponieważ według mapy drogowej w trybie podstawowym współpraca ta ma trafić trochę później, więc tam może ona pojawić się po jeszcze kolejnej aktualizacji. Szczegóły w tym temacie my gracze poznamy dopiero, gdy w grze pojawi się kolejna aktualizacja jedenastego lub dwunastego czerwca, ponieważ to właśnie w niej zobaczymy wszystkie nowości, które Fortnite doda w tym temacie, tak więc obecnie musimy sobie na nią poczekać. Jeżeli interesują Was pozostałe zmiany i nowości, jakie trafią z okazji tej aktualizacji, to polecam sobie zobaczyć dokładnie ten odcinek tutaj, bo ta współpraca to tylko mały procent tego, co ogólnie będzie w niej dodane, tak więc polecam sobie go obadać. Co ważne, z tej aktualizacji na kanale odbędzie się również live rano, na którym sprawdzimy sobie wszystkie najciekawsze nowości, jakie Fortnite tam doda, tak więc wpadnijcie, tym bardziej, że jest już koniec roku, więc większość będzie w domu. Sam live odbędzie się godzinę przed aktualizacją i na teraz są to chyba wszystkie najważniejsze zmiany i nowości. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!